Rozpoczyna się nowy dzień. Mglisty poranek budzi miasto do życia przy akompaniamencie pędzących we wszystkich kierunkach aut i ludzi. Na jednej z głównych ulic śródmieścia ruch jest wyjątkowo natężony. W tym ferworze fasady poniemieckich kamienic nie zwracają niczyjej uwagi, zdają się wręcz maleć wobec wszystkich codziennych spraw, które zaprzątają głowę. Nikt nie przystaje w marszu, nieświadomy tego, że skręciwszy w jedną z licznych obskurnych bram mógłby przypadkiem odkryć zupełnie inne oblicze swojego miasta. Nikt, z wyjątkiem nas. Do budynku wchodzimy od strony otoczonego kamienicami podwórka, forsując niewysoki płot i znikając mieszkańcom z oczu w wyrwie w zamurowanym przejściu. Nasi młodociani informatorzy okrzyknęli to miejsce nawiedzonym szpitalem psychiatrycznym, jednak rzeczywistość okazała się mniej atrakcyjna. Starszy pan, którego spotkaliśmy podczas nagrywania ujęć z zewnątrz budynku, zdradził nam, że pierwotnie znajdował się tu zakład przędzalniczy. I faktycznie, z informacji podanych w sieci wynika, że po II wojnie światowej utworzono tu pierwszy oddział państwowych zakładów konfekcyjnych, w których blisko 250 krawcowych i szwaczek wytwarzało bieliznę i mundury dla żołnierzy oraz kolejarzy. Z czasem uruchomiono kolejne filie, poszerzając ich asortyment o odzież roboczą, by następnie, po licznych modernizacjach i unowocześnieniach, zakłady przyjęły słynną nazwę Dana i zmieniły profil produkcji na odzież męską i damską. Nagrywam jak pijany.
Czyli chyba wychodziłoby na to, że główna brama była gdzieś tutaj, a my weszliśmy od tyłu.
W latach 90. firma straciła na renomie, zaraz po tym przegrała z napływem taniej odzieży z Chin, a w 2007 roku całkowicie zakończyła działalność. Współcześnie jedną filię zastąpił budynek uniwersytetu, w miejscu drugiej trwa budowa wysokościowca, a trzecia w ciszy dokonuje żywota, ukryta w sercu miejskiej dżungli.
No dobra, i tu mamy ciekawostkę artystyczną.
To jest ścianka, która się przewija nie tylko w tym miejscu, ale ogółem w wielu. I ciężko ją rozszyfrować. Ram, Kru, Crew, nie? W, E, C, to nie wiem już, co to jest.
A, no tak. Kruk, tak.
Wcześniej się bałem tędy chodzić. Myślałem, że się zapadnie, a się okazuje, że
Dosyć chyba jest relatywnie tak.
nie taki diabeł straszny, jak go malują. Chociaż w miejscami i tak bym wolał nie stawiać stóp, bo... O, no właśnie, dlatego.
Nie no, na belce trzeba
Szybka teleportacja na niższe piętro.
belka jest pochodnie.
No właśnie. Dziękuję za prezentację tego, co się może stać w razie, <clears throat> gdybym źle stanął. Fajny przeskok, bo tam przed nami jest stare, nie? A tam z boku jest już nowe. Nie? Stare, zarośnięte i nowe.
Dobra, i gdzie dalej?
Do piwnic chyba.
W lewo czy w prawo?
Reguła prawej ręki.
Z daleka mi się wydawało, że to jakiś zawodowy napis.
O, to już nawet nie wygląda jak pomieszczenie w budynku, tylko jak jakaś kurwa sztolnia.
A tu mamy kolejne ciekawe zjawisko. Makabryczne trochę.
Laleczka jak z horroru, właśnie chciałem powiedzieć.
No, jest w tym jakiś obłęd. Jak robiłeś to ujęcie przez tą kratę, to <laughs> jakby ta laleczka się pojawiła.
Laleczkę. Tylko tam akurat jasno było, nie?
Dobra, teraz tak. Tu mamy schody, ale to pewnie pójdziemy później na górę.
A jaka fajna farba na ścianach wszędzie. Klimat, klimat, kurde.
Myślę, że dobrze, że poświeciłeś, bo już mi się wydawało, że coś tam stoi.
To jest częste w takich podziemiach. A tam zobacz, filar obgryziony do kości
No.
przez zęby czasu. Pomieszczenie w ogóle jest całe białe, to znaczy no było białe, a przez to wydaje mi się takie trochę no takie psychodeliczne.
Dodając element lalki.
A pod tym coś jest? Nie ma. Liczyłem na jakąś tablicę może z jakimiś symbolami firmy czy czegokolwiek.
Chciałeś nazwę firmy?
Czyli niemiecka, no tak jak mówiliśmy.
Tutaj Minka Treppen und
Tyrstygwerkleidung, jakoś tak.
Ja się nie podejmuję przeczytać.
Co i chyba jesteśmy w punkcie wyjścia, tak dobrze mówię?
Tak, a tu mamy znowu podpis.
Kin One, albo Ryn One, albo Rym One. ORD, albo NRD, OMG, nie wiem. Szczerze nie wiem, bo to jest naprawdę dziwna czcionka.
No, charakterystyczne.
Kafle na ścianach. Więc od razu się nasuwa na myśl, że to mogło być pomieszczenie takie właśnie sanitarne, nie? Albo jakaś może szatnia, albo jakieś ubikacje, albo jakieś... No raczej nic, nic.
Chyba zgadywałbym, że ubikacja po tym charakterystycznym.
Aha, no jest sedes. No to obstańmy przy tym, że to była ubikacja.
Do światła. Jak w powieści Diakowa. Ale tutaj już nawet czuję, pomimo tego, że mam chustę, że jest dużo pyłu.
Tak patrzę, gdzie my jesteśmy. W sensie na zewnątrz. Bo chyba jesteśmy za tym podwórkiem.
To jest cały czas to podwórko. Tam było widać to wejście nawet do piwnic, w którym byliśmy. Także
Okej.
nie oddaliliśmy się jakoś mocno. No i to już w zasadzie pierwsze piętro w pełnej okazałości. Ale to piętro już z pewnością służyło bezpośrednio pod produkcję właśnie. Co prawda nie ostało się też wiele śladów, które by na to wskazywały, ale jak nie tu, to gdzie? I tamta cała, bo ja wiem, bulwa,
Ja bym stawiał, że to jest komórka. Być może komórka raka na przykład. Ale myślę, że autor tutaj pozostawił pewne pole do własnej interpretacji. Tak samo to. Ale tu mamy tą samą ściankę.
pralina? No pralina jest napisane.
Gdzie? W którym miejscu? A, pierwsza.
W pierwszym rzędzie. Tutaj generalnie obraz nędzy i rozkładu. No i tu mamy to podwórko. Tam z tamtego okna mogłeś myśleć, że gdzieś indziej poszliśmy, bo tę ścianę dopiero mogłeś zauważyć.
A, no, no, no. Aha. No, stąd już rozpoznałem.
To z kolei nie warto byłoby wpadać.
Piekło, krew i zniszczenie. 100 lat Aga.
Optymistyczne życzenia urodzinowe.
Grałeś kiedyś w Stalkera?
No, przez chwilę, a tylko pierwszy etap.
Wykryje anomalię. Nie wykryło. Możemy iść.
Właśnie Sebastian spowodował lawinę.
Przepraszam.
Przepraszaj tych na dole. Czyli no history, no future, ruins of the city will be our homes.
Kolejna optymistyczna myśl na uprzyjemnienie zwiedzania.
Ciekawe. Myślę, że takie do hasło w sam raz do urbexu.
Teraz jakże pewna kładka z drewna.
To śmierdzi.
Tu na szczęście jeszcze nie jest zbyt wysoko, bo raptem może ze 2-2,5 metra. Co nie zmienia faktu, że nie byłoby fajnie tam wpaść. Hasło popularne w średniowieczu jeszcze, ale jak widać odnajdujące też swoich odbiorców w teraźniejszości. Memento mori, pamiętaj o śmierci. Schodki. Schodki metalowe. A tam legowisko kotów. Zresztą widzieliśmy je przy płocie, jak wchodziliśmy. To też świadczy o tym, że sporo ich tutaj mieszka.
Ktoś tu jednak mieszka.
Ktoś tu jednak mieszka, tak. Koty. A już prawie jesteś. Elegancko.
Trzymam.
Trzymasz, dobra.
Mam.
Ale chyba się obejdzie bez pomocy.
Podać.
Szpagat zrobimy.
Jak Van Damme.
Jak co?
Jak Van Damme.
Most epic split. Opa! No. Tutaj na tym piętrze jest jeszcze gorzej niż na dole. W ogóle wiesz, takie mam wrażenie, że w momencie, kiedy ten strop się zawalał, to w jakiś sposób uszkodził albo wypchnął te framugi tutaj, bo tu było wcześniej okno, teraz go nie ma, nie?
No.
Faktycznie jakiś sposób to byłby, żeby dostać się na górę, ale chyba niezbyt rozsądny.
Rozkład, rozkład i jeszcze raz rozkład. A jeszcze wyżej biegły schody, bo też jest ślad po tym, nie? Czyli one biegły w ten sposób, że tutaj na dół, tam pół piętro, znowu niżej, tam pod nami piętro, tam pół piętro i takim spiralą aż tam, gdzie ostatnia barierka ginie w gruzie. Wiesz, co mnie ciekawi?
Znowu ścianka. No.
Z każdym kolejnym piętrem jest coraz gorzej zachowany sufit, a podłoga coraz lepiej. Tam gdzieś to dno ginie w mroku. Tam zobacz, jeszcze dwa piętra nawet są. No właśnie ta przepaść to jest główny argument za tym, żeby tam nie wchodzić, bo o ile samo wdrapanie się nie powinno być czymś niemożliwym, to już no, upadek z takiej wysokości na takie podłoże to jest bardzo mało optymistyczna wizja, która raczej nas do tego zniechęca.
No ty jesteś wyższy, to może i masz szansę, kurczę.
Liny jednak nie użyjemy z tego powodu, że się rwie i ciężaru ani mojego, ani Pawła nie utrzyma. Więc musimy to zrobić tak samo jak ja, czyli wspiąć się po prostu na górę po tych cegłach. Jesteś dumny?
Jestem dumny. Daliśmy radę.
Nie było łatwo, nie było łatwo, ale
Niewielu dało, ale kilku, kilku śmiałków tutaj się podpisało. Oliwia tu była, Gazda tu był, Jesionek tu był, Aga tu była.
teraz i my tu byliśmy, ale akurat nie wzięliśmy niczego, żeby się podpisać. Zresztą nie ma po co. Teraz sprawdźmy to dziewicze piętro.
A tam byśmy leżeli, jakby nam się nie udało.
Jeszcze mamy szansę tam leżeć w drodze powrotnej. Ale bądźmy dobrej myśli.
Tak.
Jeśli niebo nie napełnia was podziwem i lękiem, jesteście w istocie głupcami, niczym nagi cesarz zakochany w sobie i żyjący złudzeniem.